Opowieść o Kamada Ekadashi, część pierwsza <clears throat> z Varaha Purany. Śri Suta rzekł: O mędrcy, składam pokornie i pełne szacunku pokłony Najwyższemu Panu Hari Bhagavanowi Shri Krishnie, synowi Devaki i Vasudevy, dzięki którego lasce mogę opisać ten dzień postu, który usuwa wszelkiego rodzaju grzechy. A Pan Krishna opowiedział chwały dwudziestu czterech głównych Ekadashi, które niszczą grzechy odda, oddanemu Yudhishthirze. A teraz ja przypomnę wam jedną z tych opowieści. Uczeni mędrcy wybrali te dwadzieścia cztery opowieści z osiemnastu Puran, ponieważ są one naprawdę wzniosłe. Yudhishthira Maharaj powiedział: O Panie Krishno, o Vasudevo, przyjmij proszę moje pokorne pokłony, opisz proszę Ekadashi, która następuje podczas jasnej części miesiąca Chitra, marzec, kwiecień, jak się nazywa i jakie są jego chwały. Pan Shri Krishna odpowiedział: O Yudhishthiro, słuchaj uważnie, ponieważ opowiem ci starożytną historię tego świętego Ekadashi, historię, którą Vasishta Muni opowiedział pewnego razu królowi Dilipie, pradziadowi pana Ramachandry. Król Dilipa zapytał wielkiego mędrca, mędrca Vasishtę: O mądry Brahminie, chciałbym usłyszeć o Ekadashi, który nadchodzi podczas jasnej części miesiąca Chaitra, opisz mi ją, o proszę. Vasishta Muni odpowiedział: O królu, twoja dociekliwość a, przynosi, przynosi ci chwałę. Z przyjemnością opowiem ci o tym, co chcesz wiedzieć. Ekadashi, które następują podczas jasnych dwóch tygodni miesiąca Chaitra, nazywa się Kamada Ekadashi i tak jak, tak jak ogień w lesie pochłania cały zapas suchego drzewa, tak to Ekadashi pochłania wszystkie grzechy i jest ono niezwykle oczyszczające i obdarza najwyższymi zasługami tego, kto wiernie przestrzega jego zasad. O, o królu, wysłuchaj też starożytnej historii, która jest tak chwalebna, że usuwa wszelkie grzechy każdego, kto jej tylko wysłucha. I tak, pewnego razu, dawno, dawno temu istniało miasto zwane Ratnapura, które przyozdobione było złotem i drogimi kamieniami i w którym węże o ostrych klach Oddawali się radością i ucie, uciechom intoksykacji. Władca tego najpiękniejszego z królestw, w którym mieszkało między innymi wielu Gandharwów, Kinarów oraz Apsar, był król Pundarika. Mieszkał tam Gandharwa Lalita wraz z żoną Lalitą, która była nadzwyczaj uroczną tancerką. Związek ich był szczególnie intensywny i odczuwali do siebie wielką atrakcję, a ich dom pełen był bogactw i świętnego jedzenia, świętnego jedzenia. Lalita kochała mocno swego małżonka, a on także rozmyślał o niej nieustannie w swym sercu. Pewnego razu na dworze króla Pundariki tańczyło wielu gandharwów, a Lalita śpiewał tam. Sam śpiewał bez żony, ponieważ nie mógł przestać o niej myśleć, podczas śpiewu rozkojarzył się, gubiąc rytm i melodię. Niestety, Lalita zaśpiewał końcówkę piosenki w sposób niewłaściwy i wówczas jeden z węży, który był nadzorcą na dworze króla, poskarżył się królowi, że Lalita zamiast myśleć, myśleć o, król, o królu, myśli wciąż o swojej żonie. Słysząc to, a król rozgniewał się i oczy zrobili mu się czerwone z wściekłości. Nagle wykrzyknął: o nikczemny łotrze! Ponieważ podczas wykonywania swojej służby rozmyślasz pożądliwie o kobiecie, zamiast z szacunkiem rozmyślać o swoim królu, przeklinam cię, abyś natychmiast stał, stał się kanibalem. Lalita odpowiedział: o królu. Lalita natychmiast stał się kanibalem, największym pożerającym ludzkie mięso demonem, na którego widok wszyscy drżeli z przerażenia. Uf. Jego ramiona mieli osiem mil długości. Jego usta były wielkie jak jaskinia. Jego oczy budzili grozą, tak jak słońce i księżyc. Jego nozdrza, noz, nozdrza przypominali głębokie jamy w ziemi i jego kark był wielki niczym góra. Jego biodra były szerokie na cztery mile, a jego olbrzymie ciało miało wysokość sześćdziesiąt cztery mil. Wyobraźcie siebie. W taki sposób biedny Lalita Uroczy śpiewak Gandharva musiał cierpieć reakcję za obrazy popełnione wobec króla Pundariki. Widząc męża cierpiącego w postaci ogromnego rakszasy lub ludożercy, Lalita napełniła się smutkiem i pomyślała sobie: mój mąż cierpi teraz na skutek klątwy króla, a jakież będąc mój, lo, mój los, co mam uczynić, dokąd pójdę teraz? W ten sposób Lalita rozpoczęła dzień i noc. Rozpla- rozpoczęła, tak. Zamiast jak żony Gandharwów cieszyć się z życiem, musiała wędrować wszędzie poprzez gęstą dżunglę wraz ze swym potwornym mężem, który całkowicie uległ przekleństwu króla i zaangażował się w straszliwie grzeszne uczynki. Piękny Gandharva, poniżony teraz do zachowania się niczym upiorny ludożerca, musiał wędrować gnany przez zakazy, zakazane zakątki kraju. Widząc swego męża w tak straszliwym położeniu, położeniu, całkowicie wytrącona z równowagi, Lalita zaczęła płakać, podążając jego szalonym szlakiem. Jednakże dzięki szczęściu Lalita natknęła się pewnego dnia na mędrca o imieniu Shringi. Siedział on na, na szczycie słynnego wzgórza Vindhyachala. Lalita podeszła do niego, złożyła mu pełne szacunku pokłony. Gdy mędrec, mędry, mędrzec zauważył ją składającą pokłony, zapytał: kobieto, kim jesteś? Piękna niewiasto, czyje jesteś córką i dlaczego przybyłaś aż tutaj? Proszę, powiedz mi samą prawdę. Lalita odpowiedziała: o wielki mędrzec, jestem córką wielkiego Gandharvy Viradhanvi, a na imię mam Lalita. Wędruję po lasach i polach za moim ukochanym mężem, którego przeklął król Pundarika, aby stał się pożerającym ludzi demonem. Boleję z rozpaczy, widząc jego okrutną postać i przerażającą grzeszne czynności. O Panie, o najlepszy z braminów, powiedz mi, czy mogłam by wykonać jakiś akt pokuty w imieniu mojego męża? Jak pobożną czynność mogę wykonać, aby uwolnić go z tej demonicznej formy?
Śringi mędrzec odpowiedział, odpowiedział. O mieszkanko niebios, istnieje Ekadashi o nazwie Kamada, która wypada w ciągu dwóch jasnych tygodni miesiąca Chaitra. Już niedługo nadejdzie. Jeśli jakaś osoba puści tego dnia, pości tego dnia, zostaje spełnione wszystkie jej pragnienia. Jeśli będziesz przestrzegać postu w to Ekadashi, zgodnie z zasadami, a utrzymanie w ten sposób zasługi, ofiarując swojemu mężowi, od razu spadnie z niego klątwa. Lalita ucieszyła się ogromnie, słysząc słowa mędrca, i Lalita ściśle przestrzegała Kamada Ekadashi zgodnie ze wskazówkami otrzymanymi od mędrca Śringi. I w Dwadashi pojawiła się przed nim i panem Vasudevą, mówiąc: przestrzegałem ściśle postu w Kamada Ekadashi. Niech dzięki zasługom, jakie zdobyłam dzięki przestrzeganiu tego postu, mój mąż zostanie uwolniony od klątwy, która przemieniła go w demonicznego ludożercę. Niech zasługi, które zdobyłam, uwolni go od nieszczęścia. Jak tylko Lalita skończyła mówić, jej mąż, który stał opodal, został od razu uwolniony od klątwy króla i natychmiast odzyskał swoją oryginalną postać Gandharwy Lality, przystojnego niebiańskiego pieśniarza, przybranego wieloma pięknymi ozdobami. Teraz wraz ze swoją żoną Lalitą mógł cieszyć się jeszcze większym bogactwem niż przedtem. Wszystko to zostało dokonane dzięki mocy i chwale Kamada Ekadashi. Ostatecznie para Gandharwów wsiadła do niebiańskiego pojazdu i udała się do nieba. Pan Shri Krishna kontynuował. O Yudhishthiro, najlepszy z królów, każdy, kto słucha tej cudownej opowieści, z pewnością będzie przestrzegał Kamada Ekadashi, z pewnością. Najlepiej jak potrafi i ponieważ obdarca, obdarza ono tak wielkimi zasługami ściśle, ścisłego wielbiciela.
Dlatego dla dobra całej ludzkości opisałem ci jego chwały. Nie ma lepszego Ekadashi niż Kamada Ekadaszi. Może ono usunąć nawet grzech zabicia Bramina, niweluje demoniczne klątwy i oczyszcza świadomość. Pomiędzy ruchomymi i nieruchomymi żywymi istotami nie ma lepszego dnia we wszystkich trzech światach. Hare Krishna, najdrożsi przyjaciele. Hare Krishna.